Śmierć i tunel światła. Kiedy odsuwasz zasłonę za wszystkimi iluzjami, to, co znajdujesz, jest dość niedorzeczne. To jest tak absurdalne, tak odległe od tego, co postrzegamy jako rzeczywistość, że niewiele osób by w to uwierzyło. To wykracza poza science fiction. Zastanów się, co tak naprawdę kryje się za tą zasłoną. Za fasadami, które dostrzegamy, kryją się prawdy sprzeczne z postrzeganą rzeczywistością. Nie jest tym, o czym myślimy. Byliśmy uwięzieni, zniewoleni przez tysiące lat, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Znajdujemy się w labiryncie iluzji, na każdym kroku stoją strażnicy. Kiedyś, dawno temu, w prehistorii, międzywymiarowe demiurgowie przybyli na naszą ziemię, aby ją splądrować. Zniewolili ludzkość i ogłosili się wszechmocnym Bogiem, Stwórcą. Gnostycy nazywali ich archontami. Są drapieżnikami, którzy trzymają nas jak stado, tak jak my trzymamy zwierzęta gospodarskie. Jesteśmy ich pożywieniem. Jesteśmy w ich uścisku od tysięcy lat. Ci sami bogowie, do których modlimy się o nadzieję i zbawienie, są tymi samymi winowajcami, którzy nas wykorzystują. Są naszymi strażnikami i zniewalają nas, ale jesteśmy przekonani, że są naszym Bogiem i Zbawicielem. Czy to nie ironia? Tak, to wszystko wydaje się dość niedorzeczne. Wcale nie to, na co wygląda. Wszystko to zostało zapisane w starożytnych legendach, pismach, historiach oraz zapisach religijnych i kulturowych. To nie tylko szalona historia wymyślona przez osoby z twórczą wyobraźnią. Rzeczywistość jest naprawdę dziwniejsza niż wszystko, co można sobie wyobrazić. Rozumiem, dlaczego niewiele osób chce nawet poznać rzeczywistość. David Icke szeroko o tym mówił, podobnie jak Michael Tsarion i wielu innych. Dużo pisze o matrycy i budzeniu się z niej. Gdy mgliste zasłony iluzji są podnoszone, rzeczywistość staje się bardziej widoczna. Ale matryca sięga daleko. Poza ziemską matrycą jest matryca kosmiczna, która z naszej perspektywy jest dość rozległa. Istnieją warstwy lub wymiary kosmicznej matrycy, która rozciąga się przez osiem wymiarów kosmosu.
W kosmicznej matrycy znajduje się wiele fałszywych konstrukcji świetlnych, z których każda została stworzona przez Demiurga, boga oszusta. Każda konstrukcja fałszywego światła może rozciągać się przez osiem wymiarów, a ponadto są ogromne, każdy z nich może wydawać się tak duży jak wszechświat, a mimo to stanowią tylko maleńki ułamek całego wszechświata. Ale kiedy jesteś w nich, wszystkie wydają się współczujące. Po prostu kolejna iluzoryczna sztuczka. Wiele z tych fałszywych sfer świetlnych rozciąga się na naszej planecie poprzez zaprogramowane umysły ludzi. Na przykład Jehowa to Bóg oszust, który stworzył własną matrycę fałszywego światła. Jego królestwo rozciąga się na wszystkie kosmiczne wymiary i ma ogromny zasięg. Pojawia się na naszej planecie poprzez umysły wyznawców Jehowy, ponieważ są zaprogramowani, aby wierzyć w jego doktrynę, a następnie postrzegają świat zabarwiony tymi wierzeniami. Na tej planecie jest wiele religii i doktryn New Age, więc mamy tu jednocześnie wiele sfer fałszywego światła, z których każda jest generowana przez zaprogramowane umysły ich wyznawców. Możesz mieć pokój pełen Hindusów, buddystów, muzułmanów, chrześcijan, Żydów tym podobne, a każda z tych fałszywych sfer światła istnieje w tym samym pokoju, każda w zaprogramowanych umysłach wyznawców. Każda osoba, poprzez swój zaprogramowany umysł, postrzega rzeczywistość przez filtry swoich przekonań i dlatego nakłada na prawdę nakładkę iluzji fałszywej matrycy światła. Każda z tych fałszywych sfer światła ma wiele poziomów niebios. W Puranach znajduje się wiele opisów królestw hinduskich bogów i bogiń. Istnieją również opisy siedmiu warstw królestw demonów. To są niebiosa. Z tego, co zebrałem, wydaje się, że jest wielu demiurgów, każdy z własnym królestwem fałszywego światła i wszyscy znajdują się pod jednym parasolem. George Kavassilas opisuje ze swoich podróży, że wszyscy oni podlegają Jehowie. To, co do tej pory opisałem, jest sceną, na której popełnia się na ludzkości bardzo ohydną zbrodnię. Widzisz, nie wystarczy, że po prostu zniewolą nas i żywią się nami w tym życiu. Jesteśmy uwięzieni w ich sieci. Nazywa się to kołem samsary. W Reincarnation is Enslavement wyjaśniono, w jaki sposób dusze są przetwarzane w nowe ciała w Matrixie.
Więc następne pytanie brzmi, co się dzieje, gdy umieramy? Kiedy umieramy, wchodzimy w kosmiczną matrycę, kolejny fałszywy konstrukt świetlny, który nazywamy niebem. Nasze dusze są uwięzione w tym więzieniu bogów. Po pewnym czasie w fałszywych niebiosach wracamy ponownie w tym samym cyklu. Nazywa się to kołem samsary, cyklem narodzin i śmierci. To, co religie nazywają niebem, są konstruktami fałszywego światła, w których dusze otrzymują powtórkę z bólu i cierpienia zadanego im w ich ziemskich wcieleniach. Ból zadawany przez samego Boga, do którego się modlą. Jednak nawet w niebie dusze są nadal karmione. Następnie są one zawracane do innego ciała w Matrixie, o krótkim czasie życia, o wiele za krótkie, by znaleźć wyjście z labiryntu. Wszędzie są strażnicy. To jest trudna sytuacja ludzkości. To ostatnia wielka sztuczka. Bez względu na to, co robisz lub w co wierzysz tutaj, w swoim ziemskim ciele, w chwili śmierci jesteśmy znowu oszukiwani. Jesteśmy oszukiwani, aby wejść do nieba i poddać recyklingowi. Kiedy ktoś po raz pierwszy opuszcza swoją śmiertelną powłokę, jest dość zdezorientowany. Może spotkać aniołów lub bliskich, którzy będą nakłaniać nowo zmarłą duszę do pójścia za nimi. Albo może napotkać tunel, który prowadzi do światła. Jest nakłaniany do wejścia do tunelu, gdzie witają go aniołowie, przewodnicy, bliscy i tym podobni. Nowo odeszła dusza wierzy, że jest w prawdziwym niebie. Ale wszystkie te anioły, ukochani i im podobni, nie są w rzeczywistości tymi, za których się udają. Val Valerian to pseudonim byłego agenta C I A, który pisał książki o Matrixie dekadę przed filmem. On pisze: to oni, szarzy kosmici, czekają w świetle, gdy umiera człowiek. Człowiek zostaje następnie przetworzony w inne ciało, a proces zaczyna się od nowa. Stąd światło i tunel w pułapce śmierci. Skanując kogoś, kogo chcą poddać recyklingowi, gdy zbliża się do śmierci, kosmici odkrywają, kto był bliski śmierci. Wyświetlają obraz osoby, osób w białym tunelu świetlnym, a obraz wciąga cię głębiej.
Jeśli wybierasz podążanie za nią, możesz zostać uwięziony i wysłany do innej, wybranej przez siebie inkarnacji i te istoty postrzegają Ziemię jako wielką farmę. Val Valerian Matryca dwa i Matryca pięć w Matrycy pięć Valerian pisze. To pokazuje, że Imperium rozumie ducha, ale próbuje to skrócić. Pułapka światło i tunel to stosunkowo nowe urządzenie, ale takie, które zawiedzie i teraz o tym wiedzą. Idź do światła, mówią ci, którzy mieli doświadczenia bliskie śmierci. To sprzedawcy wybrani do reklamowania tego obcego przedsięwzięcia. Nigdy nie wchodź w to światło. Idź w górę, w lewo, w tył, w prawo lub gdziekolwiek, ale nie tam. Ujawnienie pułapki światła i tunelu w środkach masowego przekazu, widzianej w filmie Ghost, gdzie bohater chętnie wpada w błyszczącą pułapkę, ma na celu skłonienie ludzi do zakupu miejsca docelowego. Zgadzam się z tym, co opisał. Poddajemy się recyklingowi w kółko, aż się uwolnimy. Światło i tunel w chwili śmierci to pułapki. Ostatnia paskudna sztuczka. Napisano tak wiele książek o doświadczeniu śmierci, N D E, ludziach komunikujących się z niebem, zmierzających ku światłu i tak dalej. Wszyscy mówią o podążaniu w kierunku światła jako drzwi do nieba. To tylko większa klatka z większą ilością zabawek. Znowu te książki są po to, by sprowadzić cię na manowce, tak jak kelner Andrea w sensie życia Monty Pythona. To, co opisują, to spoczynek między ciałami, gdzie niewiele zdają sobie sprawy, że wciąż są karmione. To energie schwytanych dusz w niebie pomagają stworzyć niebiański konstrukt fałszywego światła. Główny Bóg Hanchou również żywi się schwytanymi duszami, aby zaspokoić swoje nałogi. Ojej! Cholera jasna! To naprawdę paskudna sztuczka. Prawie wszyscy zakładają, że w chwili śmierci powinieneś przejść przez tunel do światła. Wszyscy zakładają, że spotykający nas bliscy i aniołowie są autentyczni. Wszyscy zakładają, że w chwili śmierci Bóg zażądałby nas z powrotem do swojej siedziby w cóż, tak. To po prostu nie jest Bóg, którego się spodziewałeś. Wszyscy zakładają, że po śmierci są wolni od niewoli. Cieszę się, że mogę zrobić dziurę w tej wielkiej iluzji.
Witamy w kosmicznej matrycy. Królicza nora staje się coraz głębsza. Więc co należy zrobić po śmierci? Cóż, nie mogę powiedzieć z całą pewnością. Nie szedłbym w kierunku żadnych tuneli ani świateł. A gdyby przyszły anioły i bliscy, grzecznie podziękowałbym im za zaproszenie, ale odmówiłbym stanowczo, bardzo stanowczo. Gwoli informacji chciałbym polecić wywiad na tym kanale Obcy mówią do nas pod tytułem Bardzo ważne przesłanie Hatorów. Stany przejściowe. W wywiadzie tym Hatorowie podają, gdzie należy udać się po śmierci, aby wyzwolić się z tego niewolniczego Matrixa. Po wielu latach poszukiwań znalazłem tylko dwie informacje na ten temat. Z wielką przykrością i bólem stwierdzam, iż tyle istot niebiańskich, świetlistych i obcych cywilizacji udziela nam wsparcia, pomocy, rad, współczucia i Bóg wie co jeszcze, ale tylko mogę to powiedzieć z całą odpowiedzialnością. Ale tylko Semaj Semiase, przedstawicielka rasy Plejadan i Hatorowie przekazali jasną instrukcję, gdzie należy udać się po śmierci, aby opuścić ten system niewolniczy. Chwała i wielkie podziękowania im za to. To jest bardzo cenna informacja, zwłaszcza w obecnym czasie, w czasie wielkiego wymierania rasy ludzkiej. Bardzo bym sobie i wszystkim życzył, aby siły światła odzyskały władzę nad tą planetą. Z miłością i światłem Maciek. Jedynym światłem, którym powinieneś się zainteresować, jest światło promieniujące z twojej najgłębszej duszy. Podążaj za tym światłem, światłem swojej własnej jaźni, głęboko wewnątrz. Jestem pewien, że znajdziesz swój cel. Mówi się, że Jezus po swoim zmartwychwstaniu otworzył bramy nieba, która została zamknięta od czasu Adama. Adam był pierwszym potomkiem inżynierii genetycznej uczynionej człowiekowi dawno temu przez bogów. W tym czasie powstał Matrix i od tego czasu jesteśmy tu uwięzieni. Jeśli Jezus ponownie otworzył bramy do wolności, do prawdziwego nieba, jeśli przełamał tunele prowadzące do fałszywych niebios, to kapłani zamknęli bramy wkrótce po jego odejściu. Jezus zauważył w Ewangelii Judasza, że Bóg Jahwe, którego czcili jego uczniowie, nie był jego Bogiem, że jego Bóg był w środku. Być może Jezus nauczał prawdziwej ścieżki, ale potem wszystkie jego nauki zostały skorumpowane przez kapłanów. Wspominam o tym, bo w tym wszystkim mam optymistyczne odczucia.
Zauważyłem, że istnieją duże grupy ludzi, które są nieco świadome tego programu obcych, ponieważ widzimy wielkość widowni Davida A J K, Michaela Tsariona, George'a Kavasilasa i innych, którzy ujawniają prawdy o wpływach obcych na naszą planetę. Kiedy David A J K po raz pierwszy zaczął mówić o kosmitach i liniach krwi, ludzie myśleli, że jest szalony. Jednak teraz, niecałe dwadzieścia lat później, jest powszechnie akceptowana przez wielu ludzi. Coraz więcej prawd zostaje ujawnionych. Jednak nie widzę nikogo, kto by mówił o światłach i tunelu w chwili śmierci, ani o tym, że w tym więzieniu jesteśmy poddawani recyklingowi. Wspomniałem o tym zeszłego lata w Reincarnation is Enslavement i prawdopodobnie wspominam o tym gdzie indziej. Ale pisanie Val Valeriany to pierwszy raz, kiedy widzę, jak inni mówią o tej wielkiej paskudnej sztuczce. Val Valerian pisze: Light and Tunnel pułapka jest to stosunkowo nowe urządzenie, ale takie, które zakończy się niepowodzeniem, a oni teraz wiedzą o tym. Czy to możliwe, że jeśli wystarczająco dużo ludzi obudzi się na to wielkie oszustwo, to ich urządzenie do recyklingu dusz zawiedzie? Być może urządzenie psuje się z powodu własnych słabości lub innych czynników. Czy drzwi do wolności mogą się otworzyć? Jeśli tak, pobiegłbym na otwarcie. Więc pomimo tego paskudnego oszustwa optymistycznie uważam, że nadszedł czas, aby się zawaliło. Mam nadzieję, że tak, ponieważ świat zewnętrzny wydaje się zmierzać w kierunku silnych turbulencji, w których panuje ogromny chaos. Cokolwiek się dzieje, przynajmniej teraz wiemy, żeby nie iść w kierunku światła lub tunelu. Proszę to rozgłosić. Autor Greg Calais.